Początek nowego roku to często też czas podsumowań tego, co było. Ja już też staram się, zamykając tamten rok finansowo, gospodarczo, stawiać pytania, jaki to był rok. Z jednej strony doświadczyliśmy bardzo trudnych sytuacji, bo finanse polskiego państwa wyraźnie wskazują na niesprawiedliwość. Walka z kryzysem niestety objawia się często przez to, że samorządy są, nie boję się tego słowa, ograbiane z różnych środków im należnych. Zwłaszcza myślę tutaj o oświacie, o pomocy społecznej. W tych dziedzinach samorząd z własnych środków, a my nie podnosimy podatków, musi dokładać wielkie sumy. My oczywiście staramy się to robić, bo trudno powiedzieć w tak wrażliwych dziedzinach jak oświata czy pomoc społeczna, że samorząd nie chce pomagać. My chcemy i pomagamy, ale z drugiej strony brakuje środków gdzie indziej. To jest taka smutna refleksja, ale tych dobrych, ciekawych myśli i sądzę spostrzeżeń w Ostrołęce można by poczynić także wiele. Myślę zwłaszcza o inwestycjach zeszłorocznych. Już wielu ostrołęczan przyzwyczaiło się do tego, co się dokonało w ostatnim roku. A przypomnę choćby, że w maju otworzyliśmy jeden z najpiękniejszych obiektów w regionie, to znaczy nasz nowy zespół basenowy Aquapark. Dzisiaj to jest w krajobrazie Ostrołęki, ale faktycznie to w ostatnim roku dokonało się. Myślę też o innych sprawach, choćby właśnie z dziedziny sportu, rekreacji, o nowych boiskach na stacji przy zespole szkół czy przy szkole podstawowej nr 1. To są obiekty dzisiaj używane, my wszyscy o nich wiemy, ale tak naprawdę to w ostatnim roku wszystko się dokonało. Także w obszarze na przykład drogownictwa udało nam się kilka ważnych spraw dokonać. Dziś znów już przyzwyczailiśmy się, że gdy wjeżdżamy od strony Rzekunia do Ostrołęki, jest piękna ulica oświetlona z chodnikami, ale rok temu tego nie było. Dlatego warto, myślę, z satysfakcją choćby o tym przykładzie sobie przypominać. Myślę też, choć to nowa rzecz, o rondzie na zbiegu Warszawskiej i Brzozowej, tutaj w stronę Przasnysza i Warszawy. Dzisiaj bezpiecznie mieszkańcy i przyjezdni mogą podróżować, a jeszcze niedawno, choćby rok temu, były tam dramaty, zwłaszcza gdybyśmy chcieli z ulicy Brzozowej od strony Przasnysza w lewo wjechać do miasta. Mamy też sporo przykładów, gdy chodzi o sprawy oświatowe. O boiskach już wspominałem, ale także termomodernizacja, czy to dla przykładu internatu pierwszego liceum, czy w innej dziedzinie żłobek miejski. To wszystko też stało się w ostatnim roku i myślę, jest to jakby powód do satysfakcji, bo to działanie samorządowe, działanie wspólne sprawiło, że te nowe rzeczy w Ostrołęce mamy. O mniejszych uliczkach czy ulicach może już nie będę wspominał. Chcę tylko podkreślić, że był to dobrze przepracowany rok, że wiele rzeczy się udało, choć o trudnościach na początku wspominałem i trzeba je podkreślać. Do oświaty państwowej w końcu, która jest jakby prowadzona na zlecenie polskiego państwa, dołożyliśmy przeszło 30 milionów. Gdyby te sprawy poszły na Te pieniądze, gdyby poszły na inwestycje, byłoby jeszcze więcej. Dlatego jeśli ktoś zarzuca, że czasem miasto pożycza, to chcę podkreślać, że obligacje są zawsze na inwestycje. My nic na bieżące sprawy, na przejadanie nie pożyczamy. Gdyby inaczej działało polskie państwo, pewnie byśmy żyli bez długów. Koniec roku to też przypomnienie, co czeka nas w już rozpoczętym nowym roku. Tych inwestycji będzie dużo we wszystkich dziedzinach, i w kulturze, i sporcie, i w turystyce, i w drogownictwie, i w oświacie. To będzie dobry rok. Mam szczerą nadzieję, że wspólnymi siłami, zgodą w samorządzie, ale też przy wsparciu mieszkańców uda nam się wiele zrobić. Tu w samorządzie jesteśmy odporni. Ataków jest sporo, czasem takich, o których nawet wcześniej mi się nie śniło, ale ja jestem odporny, przeżyjemy, mamy dobrą ekipę samorządową, wierzę, że podkreślam, przy wsparciu mieszkańców nowy rok, gdy za rok będziemy o nim mówić, będzie równie dobry. Ostatni rok to też wyjątkowo dobry rok, gdy chodzi o pozyskanie środków zewnętrznych, zwłaszcza o sprawy funduszy unijnych. Przypomnę, że na stację segregacji odpadów, którą w tym roku zaczniemy budować, mamy obietnicę, deklarację strony marszałkowskiej pozyskania 25,5 miliona złotych. To jest bardzo duża suma. Przypomnę też, co warte podkreślenia, że przy współpracy z samorządem miasta firma miejska MZK pozyskała około 10 milionów środków unijnych. Przypomnę też, że w obszarze drogowym pozyskaliśmy kilka milionów dla przykładu na rondo przy Brzozowej Warszawskiej. Także kilkaset tysięcy pozyskane na środki, na projekty oświatowe, na projekty społeczne. To wszystko sprawia, że rok 2011 w pozyskiwaniu środków unijnych był wyjątkowo dobry.